Świat drży o zdrowie króla Karola III. Książę Harry ujawnia prawdę. Po miesiącach napięć i medialnych doniesień o chłodzeniu relacji, książę Harry i król Karol III spotkali się 10 września w Clarence House. Media wypytywały młodszego syna monarchy o szczegóły rozmowy oraz stan zdrowia 76-latka. Oto co powiedział. Napięcia między królem Karolem III a jego młodszym synem eskalowały po decyzji księcia o opuszczeniu dworu i wyprowadzce do Stanów Zjednoczonych. Ze sporym zaskoczeniem media przyjęły więc informację o ich środowym spotkaniu. Jak czuje się król Karol? Książę Harry ujawnia. Według informacji ujawnionych przez serwis Daily Mail, rozmowa króla Karola z synem trwała niecałą godzinę. Spotkanie odbyło się za zamkniętymi drzwiami, bez obecności mediów i oficjalnych fotografów. Harry miał przybyć na miejsce w asyście zatrudnionych ochroniarzy kilkanaście minut po godzinie 17. Brytyjskie media podkreślają, że sam fakt, iż panowie zdecydowali się na spotkanie, jest już przełomem. Jeszcze niedawno Harry otwarcie mówił przecież o trudnych relacjach z ojcem, a w jednym z wywiadów wyznał, że praktycznie nie mają kontaktu. Niektórzy spekulują, że książę zapragnął pojednać się z ojcem w obliczu jego choroby. Nic więc dziwnego, że po zakończeniu rozmowy Harry był wypytywany przez media nie tylko o powody spotkania, ale i stan zdrowia monarchy. Ma się świetnie, dziękuję, wykrzyczał do zgromadzonych dziennikarzy, gdy opuszczał Clarence House.